Pan jest członkiem grupy w parlamencie grupy polsko-litewskiej.
Nawet wiceprzewodniczący.
Tak, i jest pan też w zespole parlamentarnym na rzecz przyjaznego sąsiedztwa na wschodzie. I zajmuje się pan sprawami litewskimi, stosunkami polsko-litewskimi. Panie pośle, co się dzieje w stosunkach polsko-litewskich, że co chwila media informują, że sytuacja Polaków, zwłaszcza Polaków mieszkających na Litwie, nie jest najlepsza. Niedawno mieliśmy i postrzeganie Polski na Litwie nie jest najlepsze. Niedawno nasz dziennik informował, że na poczcie głównej w Wilnie pojawiły się karty pocztowe z wizerunkami Lenina, Hitlera i marszałka Józefa Piłsudskiego. Co się dzieje, panie pośle?
Nic nowego, nic nowego. Niestety te relacje polsko-litewskie rzeczywiście nie są najlepsze. My oczywiście mamy pewne wspólne linie w polityce zagranicznej, polityka wschodnia wobec Rosji, tutaj rzeczywiście jest pewna synchronizacja w Unii Europejskiej, również się wspieramy w różnych przedsięwzięciach. Natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o Litwę, to nie potrafi Litwa poradzić sobie z własnym stosunkiem do polskiej mniejszości, ale także ze stosunkiem do własnej historii. I to jest duży problem, dlatego że my, jeżeli pytamy za każdym razem, mówię my, czyli przedstawiciele władzy, polityków litewskich o sytuację polskiej mniejszości, to oni po pierwsze nie widzą problemu, dla nich nie ma żadnego problemu. Po drugie, jeżeli my im pokazujemy czarno na białym, że jest problem, to obiecują, że wszystko to naprawią, poprawią, ale niestety przez kilkanaście lat, właściwie już przez 20 lat niepodległej Litwy, właściwie sytuacja się pogarsza i to jest bardzo przykre i niestety w relacjach bilateralnych nie jesteśmy w stanie tego zmienić.
Ale to świadczy, że polskie państwo jest państwem słabym, bo nie jest w stanie wymóc decyzji na sąsiedzie, które by zbieżne były z interesem Polski.
Ja myślę, że to jest pytanie o priorytety polskiej polityki na wschodzie i także o pewne założenia, które moim zdaniem są częściowo błędne. Czy my założyliśmy, proszę pamiętać, że my byliśmy tymi, którzy wspierali starania Litwy, jeżeli chodzi o wejście do struktur europejskich, euroatlantyckich. I wydawało nam się, że Litwa jest takim naszym strategicznym partnerem, że powiem więcej, że my dla Litwy jesteśmy strategicznym partnerem. Okazuje się, że nie, że Litwa w tej chwili rozmawia z Unią Europejską przez Niemcy, przez kraje skandynawskie, a nas już traktuje jako takiego starszego brata, który stanowi dla niej pewne obciążenie. To jest po pierwsze. Po drugie, no jednak ekipy rządzące, wydaje się, że w przypadku Platformy Obywatelskiej to jest bardzo wyraźne, starają się jednak no przede wszystkim dbać o stosunki bilateralne, a nie o polską mniejszość. Boją się, że no nie bardzo mówią nawet posłowie Platformy, No, sprawy tej mniejszości tak nie bardzo podnośmy, bo to może zaważyć na stosunkach bilateralnych.
Ale to też chyba jest dowód na to, że pozycja Polski w Unii Europejskiej jest słaba, no bo jak sobie można wyobrazić, będąc w Unii Europejskiej, kiedy Unia Europejska, która bardzo dba o mniejszości wszelkie, o prawa, o przestrzeganie tych praw mniejszości, tymczasem no chociażby jest sprawa nazw ulic w języku polskim i sąd administracyjny, Naczelny Sąd Administracyjny uznaje, że nie powinno być nazw polskich, nazw ulic w języku polskim tam, gdzie mieszkają Polacy.
Proszę Państwa, po pierwsze, to jest pewien paradoks, ale bo nam się też wydawało, że kraje, które są w Unii Europejskiej, powinny przestrzegać pewnych standardów. Dla Unii Europejskiej zawsze kwestia mniejszości była istotna. Litwa jest stroną Konwencji Rady Europy dotyczącą ochrony mniejszości narodowych. Tymczasem Litwini uważają, chociaż prawo europejskie powinno być nad prawem narodowym, że to jest w zasadzie tylko pewna wskazówka i tego nie przestrzegają. Mają ustawę o języku państwowym, która dla nich jest, można powiedzieć, najważniejszą ustawą, nawet od ustaw dotyczących mniejszości. I oni właściwie wykorzystują każdą sytuację do tego, żeby po pierwsze pogorszyć sytuację Polaków na Litwie, a po drugie, żeby rzeczywiście pokazać, że ci Polacy tam stanowią margines i takim marginesem powinni zostać. Ja muszę zresztą powiedzieć, że ta sytuacja oczywiście ciągnie się od historii, z czasów do dziś nam wypominają, że Wilno było polskie, ale też te kartki zresztą pokazują, prawda, Piłsudski porównywany do Hitlera i Stalina, ale również należy pamiętać, że no, nie mogą wybaczyć Polakom, że mieszkającym na Wileńszczyźnie, że mają kilka mandatów poselskich, że Waldemar Tomaszewski zdobył mandat eurodeputowanego, mówią otwarcie, ukradł Polak Litwinom jeden z 13 mandatów, tak mówią. I to wszystko oczywiście ma znaczenie. Inna rzecz to to, że obecny rząd litewski konserwatywny opiera swoją większość na kilku mandatach nacjonalistycznych. To wszystko wytwarza pewną atmosferę, która stanowi przyzwolenie dla tego typu prowokacji, o której pan powiedział.
Polacy na Litwie ciągle nie mogą, zwłaszcza ci, którzy mieszkają na Wileńszczyźnie, ciągle nie mogą odzyskać majątków, które utracili, którym odebrali komuniści, a teraz już wolne państwo, unijne państwo nie zwraca tych nieruchomości.
Tak, no są dwie istotne rzeczy. Pierwsza, o której pan redaktor wspomniał, około 7 tysięcy obywateli Litwy narodowości polskiej wciąż oczekuje na zwrot swoich nieruchomości. W samym Wilnie oddano zaledwie około 15%, około 60% w rejonie wileńskim. I Litwini mówią, nie ma ziemi, ziemia została zwrócona. Paradoks polega na tym, że na Litwie Nieruchomość jest ruchoma, jest możliwość przenoszenia ziemi, przenoszenia roszczeń do ziemi. Wielu Litwinów, którzy mieli gdzieś tam w głębi Litwy swoją ziemię, zażyczyło sobie przeniesienia na teren Wilna i pod Wilno i tę ziemię uzyskali, właśnie ziemię, do której mieli roszczenia Polacy, także z naruszeniem zresztą prawa, bo ustawa reprywatyzacyjna na Litwie mówiła wyraźnie, że byli właściciele powinni pierwsi mieć możliwość odzyskania tej ziemi. Zresztą to jest taka pewna też świadoma polityka litewska. Pamiętajmy, że mamy pewną sytuację taką, że mamy Wilno, gdzie mamy 20% Polaków, ale mamy w obwarzanku rejon wileński, gdzie Polacy przeważają i wciąż Litwini niektórzy boją się, że cały czas to takie przeświadczenie, że Polacy mogą to Wilno zająć i stąd jest świadoma polityka, żeby polską ziemię przekazywać w ręce litewskie, aby także zmienić stosunki narodowościowe, aby w samorządzie Polaków wyprzeć, aby tych wpływów politycznych Polski było jak najmniej.
No i tym bardziej dziwi, nie wiem, czy brak reakcji strony polskiej, polskiego rządu, polskich eurodeputowanych, którzy powinni na forum europejskim te sprawy podnosić, bo Vytautas Landsbergis,
No, Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu to jest właściwa instytucja i tutaj myślę, że i obywatele litewscy narodowości polskiej powinni coraz częściej występować, walcząc o swoje prawa, a rząd polski powinien się włączać, wspierać te starania, także udzielając pewnej pomocy prawnej. Polscy eurodeputowani, tu się nie mogę do końca z panem zgodzić, bo jednak pragnę zwrócić uwagę, że szczególnie eurodeputowani związani, wywodzący się z Prawa i Sprawiedliwości, związani z naszą partią, bardzo mocno podnoszą, ale także i przedstawiciel PSL-u, pan Kalinowski i inni przedstawiciele bardzo mocno, chyba nie było jeszcze takiej kadencji w Europarlamencie, aby tak często i tak głośno mówiono o trudnej sytuacji Polaków na Litwie.
oby to było skuteczne, oby to było skuteczne podnoszenie tej sprawy na forum europejskim.
No teraz najważniejsze sprawy to sprawy oświatowe. Jest projekt ustawy na Litwie dotyczący spraw oświatowych, który może znacznie pogorszyć sytuację oświaty mniejszości. To jest zadanie dla naszego rządu w tej chwili i dla parlamentu w tej chwili, aby walczyć o to, aby ta ustawa jednak szanowała prawa mniejszości w obszarze oświaty, prawa do swojej oświaty w języku narodowym.
No, wyobraźmy sobie, gdyby na przykład polski rząd zdecydował o likwidacji szkół w języku niemieckim na Opolszczyźnie, czy na przykład zakazał używania nazw niemieckojęzycznych na terenie Opolszczyzny. Co by się działo w Europie?
Wielki, wielki, wielki krzyk o dyskryminację, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o sytuację Polaków, to Litwini mówiono przecież Polacy mają ponad 100 szkół. No ale co z tego, że mają ponad 100 szkół, skoro te szkoły są coraz częściej łączone ze szkołami litewskimi i powstają szkoły litewskie, obniżany jest ich status.
Również podnoszona jest tak zwana kompletacja klas, gdzie na wsi to ma olbrzymie znaczenie i po prostu klasy są zamykane, bo okazuje się, że samorząd nie może dofinansowywać i prowadzić klas z mniejszą liczbą dzieci. No, to wszystko powoduje, że jakby oficjalnymi środkami prawnymi, a także pewnym wsparciem finansowym, pamiętajmy, że na Wileńszczyźnie są również, to jest taki jedyny teren na obszarze Litwy, gdzie są szkoły tak zwane państwowe, nie samorządowe, tylko państwowe, budowane. Litwini wybudowali już około 30 szkół, gdzie jest język litewski wyłącznie. Tym szkołom niczego nie brakuje, w przeciwieństwie do szkół polskich, które są bardzo zaniedbane.
Panie pośle, bardzo dziękuję za przybycie do studia, za rozmowę. Przypomnę, szanowni państwo, naszym gościem dzisiejszego wieczoru był poseł Artur Górski. Dziękuję.
Szczęść Boże, do widzenia. Do widzenia, panie redaktorze.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam już na kolejne wydanie Polskiego Punktu Widzenia, a to już w poniedziałek, jak zwykle o 21:40. Na teraz życzę Państwu dobrej nocy, a jutro dobrej niedzieli. I pamiętajmy, dzisiejszej nocy przesuwamy wskazówki zegarów z godziny 2 na 3. Śpimy krócej. Z Panem Bogiem.